Dzień dobry, witajcie po przerwie dłuższej. Znaczy, no nie takiej dłuższej, bo w czwartek był film, ale to było na Boże Ciało, to nie było nic o branży, tylko było o ołtarzu. Natomiast przyszedł film na powiedzenie czegoś o orzechach. Dużo osób mnie pytało o to, czy w tym roku będą orzechy. Bo jak wiecie, wiśnie, czereśnie, śliwki, gruszki, jabłka, brzoskwinie, nie będzie ich. Czy będą orzechy? Będą. Na szczęście będą. One zaczęły dopiero tak naprawdę niedawno wychodzić. Jakoś tak tydzień zaczęły tydzień temu tak naprawdę porządnie wychodzić. E, miejscami jest ich mniej, ale generalnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę sytuację, jest ich sporo. Dużo. Może nie aż tyle co w zeszłym roku, ale nie narzekamy. Jeżeli nic się z nimi nie stanie, to będzie całkiem okej. Ponieważ to jest jedyny owoc, który przetrwał te wszystkie zawieruchy, które trwały ostatnie dwa miesiące, czyli te przymrozki, te wszystkie chłody, zimna, no to trzeba o nie zadbać, tak, <laughs> bo to jest jedyny nasz dochód z sadu w tym roku poza tym. Więc chciałam Wam trochę powiedzieć o tym, co robimy. Oczywiście dbamy o nie, bardzo pryskamy. Wczoraj było Signum plus Luna na mszyce i będą jeszcze dwa opryski. Będzie raz Luna i później na koniec około dziesiątego lipca będzie Signum. To są e, Luna, Signum to są dwa najważniejsze, można powiedzieć, środki u nas stosowane teraz, ponieważ już to jest czas ostatnich oprysków. Jest to, jest to czas oczywiście kluczowy, ponieważ od tego, czy dobrze będą zastosowane opryski, zależy, czy one będą puste, czy nie będą puste, czy zeżrą je, czy zeżrą je mszyce, czy będą zdrowe, a skoro to jest jedyny dochód w tym roku z sadu, no to jest oczywiste, że bardzo o nie dbamy. Natomiast no, oczywiście jest pewna obawa, że coś się może z nimi stać. Słyszycie, jaki jest wiatr. Mam nadzieję, że już większy nie będzie. One nie spadają, są za malutkie, żeby spaść na razie. Natomiast jeżeli one podrosną i tak za dwa tygodnie i będzie jeszcze nadal taki wiatr, to już będzie dla nich zagrożenie. Ech, więc trochę ten, znaczy nie trochę, bardzo ten rok jest stresujący dla nas, no ale mamy nadzieję, że orzechy wytrwają do końca. Jutro postaram się, chociaż jest mi trudno, zbieram się już od dawna nagrać film o pustym sadzie, czereśniowym, wiśniowym, aczkolwiek no sprawia mi to spory ból, ponieważ widzę tam, jak są takie grupy na Facebooku dotyczące handlu owocami czy warzywami, ludzie się tam ogłaszają, mają piękne czereśnie, a w tym roku nie mam nawet łubianki czereśni, tym bardziej wiśni, no to jest mi po prostu przykro, ale wiecie, tak myślałam, że mm, ja ten kanał założyłam nie tylko po to, żeby pokazywać same sukcesy, ale też i porażki, aczkolwiek to, że coś wymarzło, bo u nas prawie minus dziesięć stopni w maju na początku, to nie jest, nie rozpatrywałam tego w kategoriach porażki, po prostu tak się stało. To jest taki zawód, czasami takie rzeczy się zdarzają raz na ileś lat. W tym roku się tak zdarzyło, może to, może na razie wyczerpiemy ten limit nieszczęść w sadzie i mam nadzieję, że później w dalszych latach będzie już wszystko ok. W każdym razie, aha, jeszcze jedno, jeżeli u Was nie pojawiły się jeszcze orzechy laskowe, to niestety jest, no już się raczej nie pojawią.
Jest już dwudziesty pierwszy, jest koniec czerwca. Jeżeli się nie pojawiły u Was, jeżeli nie wyłażą gdzieś tam sobie spod, spod gałęzi, to po prostu ich już nie będzie. O. One są co prawda maleńkie, nie wiem czy widać, czy nie widać. Na zdjęciu na Facebooku, na Instagramie pokażę. Ale jeżeli się one nie pojawiły do tej pory, to już niestety no ich nie będzie. Przykro mi. Tak bywa. Ja się cieszę, że chociaż są orzechy, bo bez nich byłoby bardzo, bardzo kiepsko. To na tyle. Do widzenia. Dalszej części weekendu fajnej Wam życzę.